Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Buczka na fali, gdzie zapraszam, zapoznajcie się z dalszą częścią listu napisanego przez świętego Ojca Pio do Rafaeliny w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku. Trzy są cnoty, które duszę pobożną doskonalą w panowaniu nad własnymi zmysłami. Skromność, powściągliwość i czystość. Cnota skromności pomaga duszy pobożnej kierować zachowaniami zewnętrznymi. Słusznie więc święty Paweł zaleca tę cnotę wszystkim i ogłasza ją za konieczną. I jakby tego wszystkiego było jeszcze za mało, chce, żeby była znana wszystkim. Dzięki powściągliwości dusza może powstrzymać wszystkie zmysły. Wzrok, dotyk, smak, powonienie i słuch od nadmiaru przyjemności dozwolonych. Dzięki czystości, cnocie podnoszącej naszą naturę na poziom natury anielskiej, dusza powściąga zmysłowość i odrywa ją od przyjemności zakazanych. Oto najszlachetniejszy obraz doskonałości chrześcijańskiej. Szczęśliwa dusza, posiadająca wszystkie te piękne cnoty, będące owocami Ducha Świętego, który w niej mieszka, niczego nie potrzebuje się obawiać. Będzie błyszczeć w świecie, jak słońce pośrodku firmamentu. Moi mili, dwudziestego piątego czerwca przypada wspomnienie błogosławionej Doroty z Montowów. Żyła w latach tysiąc trzysta czterdzieści siedem do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery. Znana była również jako Dorota z Montów. Była niemiecką mistyczką, tercjanka z zakonu krzyżackiego oraz pustelniczka.
Jej życie, pełne pobożności i poświęcenia, zyskało uznanie w Kościele katolickim, co doprowadziło do jej beatyfikacji. Dorota urodziła się w Mątowach Wielkich, obecnie w Polsce, w rodzinie rolników. Od najmłodszych lat wykazywała głęboką pobożność i pragnienie życia zgodnego z naukami Chrystusa. W wieku szesnastu lat wyszła za mąż za Adalberta z Danziga, z którym miała dziewięcioro dzieci. Po śmierci męża w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym Dorota postanowiła poświęcić swoje życie wyłącznie Bogu. Znana jest ze swoich mistycznych doświadczeń i wizji, które miała przez całe życie. Na skutek swych duchowych pragnień zamieszkała jako pustelnica w celi przy kościele świętego Jana w Kwidzynie. Jej życie jako pustelnicy było naznaczone licznymi umartwieniami i głębokimi przeżyciami duchowymi. Błogosławiona Dorota z Mątowów została beatyfikowana przez Kościół katolicki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Jest uważana za patronkę osób przeżywających trudności duchowe i cierpiących różne dolegliwości fizyczne. Jej życie jest przykładem głębokiej wiary, oddania Bogu, które inspirują wielu wiernych do pogłębiania swojej duchowości i poszukiwania bliskości z Jezusem Chrystusem. Moi mili, życzę błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!